A R H N dot E U.
Co zrobić, jeśli dziurę w kieszeni wypala wam tysiąc złotych i chcecie dokonać jakiegoś głupiego, nieracjonalnego zakupu? Polecam wam upolowanie L S D. Tego L S D, nie tego L S D. Wejście w posiadanie tego tytułu od wielu lat było moim niespełnionym marzeniem. Lovely Sweet Dreams, Dream Emulator, jak według plotki brzmi jego pełna nazwa, jest bowiem jedną z najrzadszych gier w bibliotece PlayStation jeden. W dodatku wypuszczono ją wyłącznie w Japonii. I może nawet byłoby warto wydać dwieście funtów na ten kawałek plastiku, gdyby nie bolesny fakt, że w przeciwieństwie do dietyloamidu kwasu lizergowego, emulator snów nie dostarczy nam żadnego tripu. Nie jest to bowiem z punktu widzenia doświadczenia gra wideo. Lepszym określeniem byłoby może awangardowy eksperyment albo interaktywny asamblaż. Pomysł na stworzenie tytułu wywodzi się z dziennika snów, który przez dekadę prowadził jeden z członków zespołu wydawniczego. L S D miało za zadanie symulować nocne mary w formie konsolowej gry. Efekt końcowy jest więc odpowiednio dziwaczny, oniryczny i jednocześnie bezsensowny. Każda przygoda z L S D rozpoczyna się od wizyty w menu głównym. Zamiast rozdziałów gra dzieli się na dni, choć odpowiedniej byłoby prawdopodobnie nazywać je nocami. Interfejs jest niezwykle prymitywny i początkowo umożliwia nam tylko rozpoczęcie gry, zapis i jej wczytanie, wyłączenie wibracji i zerknięcie na graf. O tym później. Pierwsza noc zawsze wita nas w typowo japońskim domu przypominającym trochę labirynt. Na ekranie nie wyświetla się żaden rodzaj interfejsu, a bohater, którego oczami obserwujemy świat, nie posiada żadnych szczególnych zdolności. Nasz udział w doświadczeniu skupia się wyłącznie na chodzeniu i bieganiu. Cel? L S D, podobnie jak sny, nie ma celu. Jesteśmy biernymi widzami w rozwijającym się dla nas doświadczeniu. Aby zmienić scenografię, wystarczy, że dotkniemy któregokolwiek z obiektów, na przykład ściany. To przeniesie nas w zupełnie inne miejsce, które będziemy mogli przemierzać. Po co? Dobre pytanie, ale niestety nie ma na nie odpowiedzi. W odpowiedniej atmosferze, ze zgaszonym światłem i słuchawkami na uszach, podróżowanie po lokacjach jest dziwnie przyjemne. L S D w interesujący sposób miesza naszą wrodzoną chęć poznania z delikatną atmosferą grozy. To taki growy odpowiednik surrealistycznych filmów, pies andaluzyjski epoki PlayStation jeden. Choć oglądając komentowany gameplay ciężko w to pewnie uwierzyć, to jako doświadczenie na poziomie osobistym, nawet po latach L S D sprawdza się zaskakująco dobrze. Wraz z upływem czasu gdzieś z tyłu głowy zaczyna grać nam lekka nutka sennej niepewności, która narasta wraz z każdym nowym przejściem między lokacjami. Muzyka generowana jest bezpośrednio przez silnik. Składa się ona ponoć z ponad pięciuset pętli, które dobierane są do siebie losowo za każdym razem, gdy przechodzimy na nowy obszar.
W efekcie nasze uszy uderza unikatowa, dziwaczna, kakofoniczna symfonia, tworzona tylko dla nas i której doświadczymy tylko raz. Każda nocna sesja trwa w zależności od naszych akcji do dziesięciu minut. Potem przenoszeni jesteśmy z powrotem do interfejsu, gdzie na tajemniczym grafie wyświetlane są nasze postępy. W zasadzie do dziś nikt nie ma pewności, co dokładnie reprezentuje ten ekran, prócz tego, że jest w pewien sposób odzwierciedleniem naszego snu. Następnie rozpoczyna się kolejny dzień i kolejna noc i tak niemalże bez końca. Po paru sesjach zauważymy, że świat, który zwiedzamy, a składa się on przecież ze skończonej liczby pomieszczeń, zaczyna się przeobrażać. Niektóre z lokacji zaczynają szaleć, przybierać dziwaczne palety barw, bijące po oczach tekstury. Zaczynają się pojawiać na nich również tajemnicze postaci. Niektóre wydają się nie być świadome naszej obecności, inne będą chciały nas zaatakować czy przerwać nasz sen. To właśnie ten ciągle ewoluujący świat przyciąga gracza do powracania. Zachęca nas do zobaczenia, co dalej, w jaki sposób jeszcze przywitać nas może kolejny ekran. W niektóre noce w miejsce snu pojawiają się animacje czy japońskie sentencje. Z czasem uaktywni się też opcja flashback, która umożliwia ponowne przeżycie poprzedniego snu. I to w zasadzie wszystko. Gra nie niesie za sobą żadnego głębszego sensu, nie ma celu, drugiego dna, pod względem interaktywności dorównuje bardziej zaawansowanym wygaszaczom ekranu. Jest to zdecydowanie dzieło przeznaczone wyłącznie dla bardzo wąskiego grona odbiorców, a mimo to mam niezdrową chęć posiadania jej w niesamowicie drogim pudełku. Na szczęście gra dostępna jest również do pobrania z japońskiego PlayStation Network w cenie czterystu jenów, czyli około dwunastu złotych. Zdecydowanie lepszej do przetrawienia i to dzięki jej cyfrowemu wcieleniu mieliście teraz wątpliwą przyjemność oglądać ją w akcji. Pozycja zdecydowanie nie dla każdego.